Konferencja jest czwartą edycją projektu przewidzianego na pięć lat Człowiek wobec systemów totalitarnych na środkowym Nadodrzu. W czwartej konferencji dotykamy lat, końca lat siedemdziesiątych, lata osiemdziesiąte, czyli tło i wydarzenia po wyborze Jana Pawła drugiego, reminiscencja tych wydarzeń na terenie środkowego Nadodrza. I właściwie referaty są dobierane od takich ogólnych, czyli pewna refleksja, takie studium historyczno-socjologiczne na temat pielgrzymki, owoców tej pielgrzymki tutaj na ziemi lubuskiej. Następnie projekt dotyczący już takich konkretnych sytuacji, czyli ksiądz profesor z, z Lublina choćby mówi o dylematach ludzi z tamtej władzy, czyli służby więziennej, dylematy funkcjonariuszy wobec aresztowań i przetrzymywania ludzi opozycji. Do tego no ja mam taki, taki można powiedzieć sumaryczny temat dotyczący jednej z postaci, czyli księdza Bronisława Kotwicy, który no właśnie można powiedzieć najpierw był świeckim człowiekiem, był nauczycielem matematyki, fizyki. Później dokonała się w nim taka pełna przemiana i w siedemdziesiątym ósmym roku, jeszcze przed wyborem Jana Pawła drugiego, został, wstąpił do seminarium. Jest wśród nas między innymi biskup Paweł Socha, senior, który przyjmował go wtedy do seminarium jako rektor. Myślę, że jeszcze też biskup Paweł może coś na ten temat jeszcze dopowiedzieć, bo też jest autorem biogramu na temat właśnie tego księdza. No i później oczywiście mamy dotyczące pielgrzymek właśnie z lat osiemdziesiątych do Częstochowy, ruchu pielgrzymkowego, duszpasterstwa pielgrzymkowego, także działalności Komitetu Obrony Internowanych, właśnie to ksiądz profesor Kufel z naszego archiwum ten temat nam przybliży. No i właściwie to jest kilka takich projektów, plus jeszcze taki wątek też pana dyrektora archiwum, czyli działalność KIK-u tu w Zielonej Górze, czyli środowiska inteligencji. Także tu właściwie te kilka tematów takich wiodących, można powiedzieć.